Hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry Świat Czołgów. Gramy w dziewiątkach, gramy Defenderem. Dzisiejszy odcinek jest tylko pod zarabianie. Będę grała tylko samymi ósemkami, więc wybaczcie, jeśli komuś coś się będzie odpowiadało. Ale musi mi pójść dobrze w miarę, żebym mogła zarobić kaskę. Uh, arta. Na razie, na razie myślę, że się zapowiada dobrze. Tutaj podjeżdża Karnowon. Czy będą tutaj gdzieś stać już, kampić, podejrzewam. Ja przewrócę drzewko tylko po to, żeby mieć ewentualnie jakieś kamo. Okej, tutaj jedzie on, to ja go tutaj sobie strzelam. Okej, nice, nice. Czekałam. Czekałam. Dobrze jest. Okej, Blesk podjeżdża. Dobra, Leopard zaświecił. O, is, is dwa dwa. Dobra. No on daleko jest, on tam tutaj stoi. On tutaj... No nie będzie mnie widział, ani ja jego, więc... O, skorpion jest. Nie wiem, zaświeciłam się, nie wiem, kto mnie zaświecił w ogóle. Kurczę, czy coś mi internet szwankuje dzisiaj, to znaczy teraz. Mi przerywa dźwięk normalnie, więc... No chodź, koncert. Nie, tutaj źle podjeżdżam. Tutaj był gdzieś ten skorpion. Miejmy nadzieję go zaświecić. Aj, is. Odbił się dobrze. Tam jest skorpion, dobra. T trzydzieści tutaj. Kurczę, niedobrze. Muszę się wycofać jednak. Muszę się wycofać. O kurde. Dobra, odbił się, nice. A, zaboli już.
Kurde, Leopard. Dobrze, że tylko szkodził gąskę. Aj, Skorpion, mega szkoda. O nie, Arta, uff. Dobrze. Aj. No dawaj, ruszaj ten dupsko tam z tyłu, a nie kampicie. Kurde, a nie. Kurna. O, T trzydzieści. Ale szkoda, ale czemu oni tak stali z tyłu? Spoczko mapa. Jak na, na tego lighta, myślę, że pojedziemy gdzieś najpierw tutaj, a potem zsuniemy się tam pod te krzaczki i będziemy ładnie jechać. Oni mają Bleska i też L C K. Ale my, jako my chyba team, w sensie gdzie tam jest ten drugi light, chyba jesteśmy lepszym teamem. Tak ja myślę. A no, zobacz, kurde, zobaczymy. Okej, ja ich tu nie świecę, czyli kto ich, je świe-, ich świeci? O, dobra, zaświeciłam. No tak, przewracaj mi tutaj, żeby mi tutaj we mnie strzelali. Zaświeciłam się, widziałam. A nie! Ha, odbił się ode mnie. O kurde. O kurde. Ej, to jeszcze jest ten light, nie wiedziałam. Kurna. Ała.
Kurna, ześciłam się. A, ginę. <laughs> Jeszcze kitka mi wlazła. Ej, powiem wam, że to jest bardzo dobra mapa. I dobre tiery. No nic, tylko grać. Dobra, podjeżdżam i ich rozwalam. Szybciej niż oni mnie. Ej, to to da jakieś lagi. Mówiłam? Mówiłam? Ha! Tam na pewno ktoś będzie.
Есть пробитие. Есть пробитие.
Hm. Dobra, ginie zaraz. A nie, naprawił se. Kurde. No weźcie, no. Tutaj na środek nikt nie przyjechał do nas. Aj. Mega szkoda. Jeśli mnie? A, jednak nie. Aj, szkoda. Za wysoko poleciało. Aj. Chciałam salwą. A to zaraz.
Yeah! Salwa! Teraz taka muzycz-, muzyczka w tle. Znaczy, to nie jest, nie jest ta muzyczka, o której ja myślę. Znaczy, to nie jest ta piosenka, o której ja myślę, o. No, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Aj, kurna! Szkoda, bo bliziutko było. Tak się skupiam na tej lewej stronie, że nie wiedziałam, że oni tam się już prawie wszyscy wyświecali. Chyba wszyscy się świecili już, no. No, ale dopiero pierwszy damage od art, dobra. Jest git. Ała! Panter mnie przebił, dobrze. Znowu arta, no, nie, no, nie we mnie na szczęście teraz. No, chciałam powiedzieć, że on to mnie świecił tu przed chwilą, więc... Będziemy podjeżdżać linią krzaczków, myślę. Oj! Myślałam, że coś weszło. Ej no! Tak ładnie wchodziło i co? Oby tutaj nie kampili. Ej no, tak ładnie szło. No i się tak, wiecie, tak zatrzymało się dosłownie. Taka ściana się pojawiła. Nice! Jeszcze Amorak. Jest! cztery tysiące! Jest! Takie bitwy powinny być! Oh yeah! <laughs> Tak zarabiamy. Dobra mapa. Oni nie mają L C K, więc to jest dobra, myślę, nowina. No ja teraz podjeżdżam sobie.
A! Kurde. Dobrze, podpaliłam ją, nice. Niech zginie i podjeżdżam. Dobra, mogę podjeżdżać. Kurde, szkoda, że ładuję. Akurat. Mega szkoda. To nie kółko. O. A! Kurde. Troszkę wyglądał jak jakiś bot czy coś, bo nie strzelał w ogóle. No kurde. O nie! A! Kurde! Okej. A w sumie. Dobra bitewka. Ja myślę, że wam pokażę te trzy bitwy. W sumie cztery. Albo nie wiem. Trzy bitwy. Jeszcze, jeszcze się zastanowię. Może wszystkie cztery bitwy pokażę. Tak się zarabia. Myślę, że to jest dobry, dobre coś, żeby wam pokazać, że da się zarabiać. O, czterdzieści pięć tysięcy, nice, zarobione. Bardzo ładnie. Dobra. Zostawcie subskrypcję, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!